Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam ofertę dla miłośników pierwszej linii plaży. Tu mam taki apartamencik. Poprosiły mnie dziewczyny z biura, żebym tutaj zrobił filmik, nagrał. Chociaż ja preferuję naturę, góry, sady, ogrody. Ale takie piękne widoki też lubię podziwiać. To są unikatowe widoki. Zobaczcie, piękne plaże, piękne, czyściutkie, zadbane. Na dole restauracje, część San Antonio. Tam w oddali widać, o, ta góra, to już jest Denia. To jest Denia. Dobrze, pokażę Wam teraz ten apartament. Najpierw tak, zaczniemy od tarasu. Taras jest duży. Zobaczcie. I na taras jest wejście z salonu. Właściwie są dwa wejścia. Tam jest jedno wejście i tutaj jest drugie. To jest raczej te główne wejście. U góry jest klimatyzacja i na dole, no już wiecie co. Lepiej tego się pozbyć. Programator tak zwany, zwodziciel i oszust. Tutaj jest główne wejście do apartamentu. Zobaczcie, podłoga jest nowiutka. 2 lata temu wymieniali podłogę i też robili nowe łazienki. No piękne widoki, to tak, trzeba przyznać. Widoki są piękne. Teraz przejdziemy do salonu. A z salonu na korytarz. Tak wygląda korytarz. Zobaczcie, podłoga jest nowiutka. Chodzimy teraz tak. Pierwsza sypialnia. Z szafą. Z dwoma szafami. O, to jest druga. W kuchni też jest taka wnęka, widzicie, na pralnię. Łazienka.
Tu jest następna sypialnia. Za dużo światła w niej nie ma, ale okienko takie jest. W sumie do sypialni to się przychodzi spać, jak ja to mówię. A większość czasu to się spędza w salonie, a tu w tym przypadku raczej na tarasie. Aha, i też jest klimatyzacja tutaj. Także cały apartament jest klimatyzowany. Jesteśmy na 7. piętrze i ta trzecia sypialnia jest taka mała, ale za to z łazienką. Jest tu łazieneczka, prysznic. Widać, że to jest nowe. Tu jakaś szafka też jest. Nie będę zaglądał. Aha, i tu takie osobne zamknięcie, wejście do tej sypialni. No miejsce jest piękne. Ja zdecydowanie jestem za mieszkaniem wśród natury. O właśnie zamiast takiego apartamentu to szukam sobie takiego domku kopułowego. Ale szukam, szukam, nie mogę znaleźć. Chciałbym sobie u siebie na polanie postawić taki domek kopułowy. Zobaczcie, no widoki piękne. Plaża to jest ta główna, San Antonio. Ja też wolę mniejsze takie plaże, które znajdują się w tamtej części. O, tam są takie fajne, malutkie, ukryte plaże. Bardzo mało turystów jest tam. Pozdrawiam serdecznie.